Yo, hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich serdecznie. Ja jestem Champion, a to jest kolejny odcineczek na moim kanale z Top Model. Moi drodzy, mamy tutaj dziesięciu widzów, którzy wbili z Discorda na Top Model, więc zapraszam serdecznie. Link do Discorda macie w opisie. I na samym początku, moi drodzy, aż osiemdziesiąt procent z was nie subskrybuje mojego kanału, więc zachęcam serdecznie do kliknięcia tego przycisku tam na dole oraz zostawienia łapeczki w górę. A moi drodzy, jeżeli uda nam się wbić dwa tysiące do końca maja, rozdaję wam otóż taki Brawl Pass. Wszystko macie w opisie, jak to będzie wyglądało. A moi drodzy, na samym początku dajemy im kategorię. Kategorię, no to będzie kategoria, oczy-, oczywiście to jest pierwsza kategoria, skiny mroczne. Nie, skiny mroczne to będą, więc mają chwilę do wyboru. My oczywiście klasycznie się widzimy po cięciu, ponieważ oni czasami długo wybierają, nawet z pięć minut, więc widzimy się, wybierzemy jeszcze sobie tutaj postać, którą, którą będziemy ich eliminować. Oczywiście ja wszystkie skiny ja będę wybierał, jakie mi się podobają. Jakie mi się najbardziej podobają, będę wybierał te skiny. Boże, czemu ja nie wziąłem wybierz, tylko wyszedłem sobie z tego. Ja już daję tutaj gotowość i moi drodzy, widzimy się już po cięciu. Więc moi drodzy, jesteśmy już w pierwszej gierce. Tutaj niestety mieliśmy mały falstart, ponieważ wywaliło mi aplikację, więc idziemy sobie już na środek. Skiny mroczne cały czas obowiązują. I idziemy sobie. Tutaj mamy mister P na samym początku. Poczekam, aż wszyscy się tutaj zbiorą. Poczekam, aż wszyscy się tutaj zbiorą. Mamy pięć osób. A co ty bijesz tutaj tych? Nie bijemy tutaj nikogo. Mamy... Mnie bijesz. Czemu ty mnie bijesz? Dobra. Gdzie tu są wszyscy? Zostaw te skrzyneczki. Mamy tutaj sześć osób, siedem łącznie ze mną. Nie kampimy. Tam macie iść, tam macie iść. Wszyscy, którzy kampią w krzakach, no to niestety yy, zginą. Po prostu zginą, niestety. Zdarza, zdarza się, zdarza się każdemu. Przejdziemy sobie tutaj, nie kampimy w krzakach, przypominam. Dobra, chyba wszyscy tutaj już są. Więc na samym początku ja bym wyeliminował skiny, które się powtarzają. No to niestety kruczek tutaj jest. Kruczek tutaj jest. Tu jest kolejny kruczek niestety. Dwa kruczki takie same. I tutaj są już zupełnie inne skiny. Zupełnie inne skiny. No niestety e, najmniej mi się podoba no ten Mortis tutaj. Przyznacie, że ten Mortis najmniej tutaj pasuje, więc go wyeliminujemy szybciutko. Ale ten się odsunął od razu. E, więc tak, e, kolejnym skinem, który moim zdaniem nie jest, znaczy jest, so, wszystkie są tutaj mroczne, no nawet ten jest mroczny, ten Leonik, ale najmniej tutaj moim zdaniem pasuje ten, gdzie te, ten, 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 no otóż, ten, proszę mi tu nie uciekać.
Proszę mi tu nie uciekać. Dobrze. Dob- dobrze, jak że się odsunąłeś, bo byś oberwał przypadkowo. I tutaj kolejnym skinem, którego ja wybiorę, będzie no do eliminowania, będzie no kurczę, wszystkie tu skiny są ładne, ale ta szelka tutaj tak mi troszeczkę nie pasuje do tego. Wszystkie skiny, kurczę, są tak ładne. Czemu ty do mnie wysyłałeś klona? Przepraszam bardzo, nieładnie. Nie wysyłamy do mnie klonów. Cztery osoby. Obstawiajcie, kto by wygrał w komentarzach oczywiście. Więc tutaj wyeliminujemy sobie... E, mi się tutaj osobiście z tych czterech skinów nie podoba. Czemu ty, się, <laughs> czemu ty tutaj uciekasz? To niestety mi się najmniej podoba, no ten Mortis niestety. Zdarza się, kurczę belek. Teraz nie wiem, kto, kogo mam tu eliminować? No cóż, Leonik tutaj jest ładny, ta Penny jest ładna, ten Crow jest ładny. No cóż, no ale Crow tutaj moim zdaniem najmniej pasuje. No i Leonek albo Penny. Leonek albo Penny. No tutaj ewidentnie bardziej Penny mi pasuje. Kurczę, ciężko było się zastanowić. Te trzy skiny tak mi się podobały, nawet te pięć skinów, które tam były, no były tak ładne. No ale cóż, no trzeba było kogoś wybrać, trzeba było kogoś wybrać. Dobra, bierzemy następną kategorię. E, katego-, e, kategoria kolejna. Skiny. E, z jakie mogą być skiny? Skiny z czym białym, czymś białym. Czymś białym. Piszemy tutaj oczywiście, moi drodzy, widzimy się już w drugiej gierce. Ja tu daję gotowość, co oni tutaj piszą? Nie lubisz mnie tak? Dobra, dajemy gotowość i moi drodzy, widzimy się już w kolejnej gierce. I jesteśmy już, moi drodzy, w drugiej gierce. Tutaj idziemy sobie standardowo już na środek. Są skiny z czymś białym. Tutaj widzę już E M Z jest z czymś białym. Wyeliminujmy sobie tutaj szybciutko te skrzyneczki na środku. Czemu tam Nita bija te, te, tego kiełka? Wyeliminujmy sobie skiny na środku. Tutaj widzimy nową postać, czyli Gale'a. Dobra, wyeliminujmy osoby... A dobra, ty masz coś białego, masz tutaj te napisy białe. Ale no niestety wyeliminujmy sobie te kroły dwa. Proszę mi się tu nie ruszać, Arrow. Proszę mi się tu nie ruszać, ponieważ no... Yy, przypominam, że tutaj jak są skiny, które są takie same, no to niestety one zostają wyeliminowane. Czemu ty robisz tutaj ludzi? I nie, nie rozumiem was. Dobra, mamy tutaj siedem osób, ósmy to ja jestem jak coś, jakbyście nie wiedzieli. I tak, tutaj moim zdaniem najmniej pasuje, no kurczę, ten no eight bit. eight bit tutaj zostanie wyeliminowany na pewno. No i ten kiełek, no kurczę, skiny miało być. Skiny, skiny. A to nie jest skin, to jest niestety yy, postać. Ale dobra, zaliczmy, że to był skin. Zaliczmy, że to był skin. Tutaj potem idzie no ten y, dziadek Mróz. O nie, ty za to to minusowe punkty będą, za to to dziesiąte miejsce już jest. I zostały cztery skiny.
E, dobra, okej, Tiax tutaj widzę, że się bawi. Nie bawić się mi tu. <laughs> Nie, dobra. E, najmniej pasuje tutaj teraz e, ten... No kurczę belek, gdzieś stawiać mi tutaj tych, tych. Ja go wyeliminuję. <laughs> Nie, oni mi to na złość robią po prostu. Dobra, kolejną... Chodź tu na środek. E, dobra, kolejną osobą, którą wyeliminuję tutaj... E, czemu ty niedźwiadka wypuściłeś? Nie rozumiem ciebie. E, tak, dobro, dobrą osobę tutaj została wybrana. Colt tutaj tak średnio pasował i teraz zostały dwa skiny. Czy Pandanita, czy E M Z? No, decydujcie. Czemu ty mnie odepchnąłeś? Nieładnie. I teraz tutaj decydujcie w komentarzach, kto by tutaj waszym zdaniem przetrwał. No ale ja eliminuję osobiście, no niestety tą E M Z. Tutaj widzimy, że jak poszedł sobie w stronę burzy, więc bardzo ładnie. I lecimy, moi drodzy, wybieramy im kolejną kategorię. Więc bierzemy sobie tutaj teraz kolejna, kolejna kategoria. I to będą skiny. Skiny, które wam się najbardziej nie podobają. Skiny, które im się najbardziej nie podobają, mają wybrać. Oczywiście teraz oceniamy najbrzydszego skina, więc zobaczymy. Więc moi drodzy, dajemy oczywiście gotowość i widzimy się już w trzeciej rundze. E, rundzie, rundze, <laughs> rundzie widzimy się, więc do zobaczonka. Więc jesteśmy już w trzeciej rundzie, idziemy no standardowo na środek. Kto by się tego spodziewał, że idziemy sobie na środek? Oczywiście oceniamy brzydkość skinów, nie najbrzydsze skiny. O kurczę, tutaj widzę, że tak, dobrze robicie, to dobrze robicie. Dobrze robicie, ale nie spowalniaj mnie. Ej, czemu ty tutaj tak ten, dobra. Wyeliminował, dob- dobrze Tiax, dobrze Tiax. Oczywiście tak, teraz y, wybieramy najładniejszego skina. Co to tutaj, co ten Daryl tutaj robi? Przepraszam bardzo. Czemu wy się tu bijecie? Co ten Daryl tutaj robi? Ej, to jest bardzo ładny skin. Nie rozumiem, czemu ci się nie podoba. To jest najładny ładny skin, kurczę, do Daryla. Tutaj no niestety dwa Barbarian Bulle zostają wyeliminowane. Jezu, jaki fart, że gościa tam nie trafiłem. Czy ty mnie walnąłeś? O, nieładnie, nieładnie. I tutaj, jak tutaj walnąć, żeby... Dobra, nie sięgnęło nikogo. I tutaj, czy wy się tu bijecie? Weź, nie bić się tutaj. No kolejnym skinem, który zostanie wyeliminowany, to jest Tatara. Proszę mi tutaj nie uciekać. Dziękuję. Arrow. Tatara jest bardzo ładna, mi się osobiście podoba. Znaczy ja biorę te skiny, które mi się podobają. Do wyeliminowania. Kolejnym skinem, który tutaj mi się tak podoba, no to tutaj jest ten Barley, no czarodziej Barley, no. Co by tutaj można było powiedzieć? To jest też moim zdaniem ładny skin. Nie wiem jak waszym gustem, ale no w moim to jest ładny skin. Kolejnym skinem, który jest tutaj ładny, no to jest tutaj um, E M Z.
Serwer nie teraz. E M Z tutaj jest moim zdaniem ładna. I co? Zostały trzy osoby. Tam widzę, że y, Simba się tutaj bawi w burzy. Y, tutaj gdzieś się ukrył y, C H Patryk, czyli C H. Przypominam, moi drodzy, że jeste, chcecie dołączyć do teamu Championiki, to wpisujcie sobie tutaj C H przed nickiem, tak jak ja tutaj mam w niku. I teraz eliminujemy sobie tutaj tego kolcika z zaskoczenia. Moim zdaniem też jest całkiem, no nie jest aż, aż tak ładnym skinem, ale tutaj z tych, no to jest y, najładniejszy. I tutaj zostanie wyeliminowany. No mi się ten, naj, ten jest najbrzydszym skinem moim zdaniem. Tutaj ten Hawkride'owiec mi się tak średnio podoba. Tak no, no nie pasuje tutaj, no kurczę belek. Moim zdaniem. Nie wiem jak waszym zdaniem, moim zdaniem ten skin do Bulla jest najbrzydszy. A, jeszcze go pokonałem, super, mam jedenaście power cubesów, super. Najbrzydszy, więc decydujcie, który skin wam się najbardziej podobało. Oczywiście w finale, piszcie w komentarzach. I kolejną kategorię wybieramy. Kolejna, ko, e, nie kolejna, kolejna kategoria. E, skiny. Jakie skiny? Skiny do postaci z Alei Pucharków. Z Alei Pucharków. <laughs> Patryk wygrał, tutaj się na czacie cieszy. Dobra, dajemy gotowość. I lecimy, moi drodzy, do czwartej, tak, czwartej rundy. Więc lecimy. Czwarta runda już się zaczęła. I więc idziemy sobie wybierać skiny, które najbardziej mi się podobają z Alei Pucharków. Oczywiście to jest top model, przypominam, więc lecimy sobie na środek. Na środku tylko jedna skrzynka do wyeliminowania, więc się cieszę. O Jezu, tutaj widzę, że ten, więc tak. Shelly jest z Alei Pucharków, Brock jest z Alei Pucharków. E, tutaj Bo też jest z Alei Pucharków. E, Nita jest z Alei Pucharków, tutaj mamy już sześć, osiem, dziewięć osób, ale no niestety widzę tutaj skiny, które się powtarzają. Czemu ty tutaj... Nie, ty nie, nie uciekaj, dobrze, dobrze, Patryczek, tutaj niestety Tiax. No niestety, skiny, które się dublują, no są wyeliminowane. No niestety, zdarza się, każdemu się zdarza. Zostało pięć osób. Kurczę, belek. No tutaj ten skin najmniej pasuje, no niestety. Ten skin do Bulla moim zdaniem tutaj najmniej pasuje. No ty tam strzelasz, Mirror. No i Patryczek, no ty tutaj, no niestety. Wybrałeś tego skina co ja, a da, skiny... Tutaj mi się te trzy podobają, a ten no niestety nie, no zdarza się. Muszę się wyeliminować, <laughs> kurczę belek, mam tutaj tego samego skina co Patryk wygrał, więc ja idę sobie w strefę. Tak naprawdę nie idę, ale dobra. Zostały trzy bardzo ładne skiny. Czemu nie, nie puszczajcie tych miśków, kurczę belek?
Nie puszczajcie tych miśków, dobra. Tutaj ten ski skiny. Brock jest całkiem bardzo ładnym skinem, Nita też jest bardzo ładnym. Ten już tak troszeczkę mniej, ten osiem bit wirus, no więc no niestety, moim zdaniem zostanie tutaj wyeliminowany, najmniej pasuje tutaj do tej dwójki. E, też ci oddam strzała, też ci oddam strzała za to, co zrobiłeś. I tutaj, moi drodzy, e, obstawiajcie tak jak w poprzednich e, rundach, który skin jest najładniejszy. No moim zdaniem e, ten Brock jest najładniejszy, więc ta Nita zostanie wyeliminowana. Czemu ty tutaj mnie atakujesz? <laughs> Nie no, ta Nita zostanie wyeliminowana. No, Brock ten jest najładniejszy. Ale mnie traf, traf mnie, traf. Traf, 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 traf. Traf mnie. Dawaj, dawaj. No, no traf mnie, Ror. <laughs> Dobra, nie trafił mnie. E, więc tak, moi drodzy. W tym odcineczku to będzie na tyle. Jeżeli chcecie więcej takich top model, to jak już mówiłem, zostawcie łapeczkę w górę. Jak dobijemy tutaj trzydzieści łapeczek, trzydzieści łapeczek w górę, to robimy kolejny top model. A na razie dzięki, że byliście, dzięki za oglądanie, ja się z wami żegnam. Na razie i cześć, hejo!